Myślę sobie o tym, że ta skala powoduje pewnego rodzaju iluzję. No bo jeśli na sali byłoby sto osób, no to załóżmy, że wśród tych stu osób byłoby na przykład dwadzieścia osób, które kompletnie nie są zainteresowane udziałem w, w zajęciach. Ja ich nie interesuję, temat ich nie interesuje, mój sposób ich nie interesuje i tak dalej. Ilościowo niewielka jest różnica między jedną dużą grupą, a na przykład pięcioma mniejszymi. Bo pewnie by było tak, że gdybym miał pięć grup po dwadzieścia osób, to ta ilość osób zgodnie z rozkładem normalnym, ta ilość osób, która nie byłaby zadowolona, która byłaby e, znudzona i tak dalej, byłaby taka sama. Tylko doświadczyłbym tego w mniejszej ilości. Więc może dlatego to jest bardziej znośne, może dlatego to jest bardziej przerażające. E, Łatwiej zmierzyć się z kilkoma osobami, które są niezadowolone, niż z kilkudziesięcioma.